Cześć, witajcie. Dzisiaj taki nietypowy odcinek. E, tuż przed żniwami trzeba się zresetować. A gdzie się najlepiej nie zresetować jak na szlaku, co panowie? E, dzisiaj...
No nie wiem.
Nie? Mówisz, że nie? <laughs> Trochę się zmęczymy, trochę pogadamy. E, gościem dzisiejszego e-pola do popisu jest Grzesiu Bardowski oraz Paweł z kanału Szlakiem Rolnika.
Cześć, witam was.
Panowie, to co na początek coś zjemy, czy od razu do góry?
Zjemy.
Zjemy.
Zjemy, <laughs> zdecydowanie.
Dobra. E, trzeba kalorie nabić, o kaloriach będziemy dzisiaj też mówić. Jak je zbijać.
My, my dobijamy.
My na razie dobijamy. My to robimy na trzy kamery. Trzy materiały, trzy kamery. No niestety. Będzie w trzech kanałach.
Czyli na trzech kanałach będziemy można zobaczyć to, co dzisiaj robimy. A tak naprawdę wjeżdżamy na masyw Śnieżnika, na Śnieżnik, tak, który ma wysokość tysiąc czterysta dwadzieścia cztery metry nad poziomem morza, ale jesteśmy trochę leniwi, nie idziemy od samego dołu, tylko wjeżdżamy luxtorpedą na Czarną Górę.
Bo to są wakacje.
To są, no tak, reset psychiczny, reset psychiczny, e, ale i tak, i tak ze szczytu Czarnej Góry, według mapy przynajmniej, zobaczymy jak w rzeczywistości, około dwóch godzin będziemy jeszcze szli na Śnieżnik, tam teraz jakiś remont jest.
Umówmy się, dzisiaj ma padać, mają być burze. Nie każdy ma skarpetki na zmianę.
Kropka, kropka.
Nie każdy ma skarpetki. <laughs>
Jechaliśmy na górę, Czarnej Góry, czyli tysiąc dwieście parę metrów, nie wiem dokładnie, Paweł, ty pamiętasz?
tysiąc dwieście kilka, tysiąc dwieście kilka, możemy...
Jako tysiąc dwieście kilka, tak. Jest na pewno chłodniej o kilka stopni, bardziej wieje, jest fajny widok na dół i tutaj już chłopacy wspomnieli, że może na dół, w sumie już wjechaliśmy do góry, ale nie, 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 trochę pochodzimy sobie jeszcze i idziemy czerwonym.
Czerwony, strzałka.
Włączyliśmy z Grzesiem zegarki, mamy Garmina i, i Grzesiu, Grzesiu, Grzesiu ma szóstkę, ja mam piątkę i sprawdzimy, jaka będzie różnica w, w kaloriach <laughs> prognozowanych.
Czym? W kaloriach?
Ale właśnie jak tak jesteśmy przy temacie sportu i kondycji, to taki nawet może fajny przy okazji, jak się wspinamy. Trochę podyszymy, trochę pokażemy, jak, jacy jesteśmy zmęczeni.
Możemy, że nie mamy tej kondycji.
Jak tam wasze właśnie z waszą aktywnością?
My faktycznie od, e, z Alą cały czas, praktycznie staramy się raz dziennie na rowerek skoczyć.
E, tak.
Korzystajcie, póki dzieci nie macie. <laughs>
Korzystamy, póki dzieci nie mamy, e, rowerek, jakiś spacer. No samo to, że pójście oglądać uprawy nasze, to już jest fajny, fajna trasa, bo my mamy tak po takich górkach, to już jest jakby fajny spacer.
No.
E, tenis, jakieś grałem w piłkę ręczną, tak można powiedzieć proporcjonalnie. Także gdzieś tam z tym, z tym sportem cały czas jesteśmy zaprzyjaźnieni.
Za pan brat, okej.
Za pan brat, bo to jest, bardzo fajnie resetuje, nie? A, a po, po takim fajnym wyjściu jest zawsze taka satysfakcja, nie?
A ty... Aha.
Endorfiny wyszczelą.
No, a u mnie tej aktywności nie ma. U mojej żony też i w sumie my dużo mówimy, a niestety mało robimy.
Ale ty, Grzesiu, kiedyś...
Pod tym kątem.
Ale wy macie dzieci. To już jest
Tak,
No, no dwójeczka
aktywność.
no, no to jest inna aktywność, tak.
to...
Nie śpisz całą noc, znaczy może nie, że całą noc, ale jednak te noce są inne, nie, niż kiedyś.
To już jest inna aktywność.
Nie, kiedyś pamiętam, to było naprawdę kilka dobrych lat temu to była piłka, sporty.
Ty w siatę grałeś chyba, nie? Coś tak kojarzę.
W nogę, ja w nogę.
Nogę? Okej, okej.
Nogę i w kosz. E, natomiast i wszystkie zawody w szkole, jakieś, wiesz, biegi, to zawsze byłem tam obecny. No ale coś się zmieniło.
No to dzisiaj zobaczymy ta kondycja, może, może bakcyla za, załapiemy.
Ale bardzo, bardzo, bardzo lubię po górach chodzić i takie trasy wypadowe miałem. Natomiast Ania już teraz troszeczkę mniej. Eee, no i dodatkowo dzieci oczywiście, chociaż wiem, że to nie jest przeszkoda. Mateusz Kulecki ostatnio na ścieżkę wchodził z trójką dzieci.
Z, I z Wojtkiem Kępką, nie? Tak, tak, widziałem, widziałem właśnie relację.
Tak. Więc y, dwulatek tam na rękach, ale mamusi, bo u tatusia nie chciał podobno. No i byli, udało się.
W pensjonacie.
Najprościej to będzie chyba kostkę skręcić i na razie.
Ale ty wiesz, że to jest tak z koniem. Rozpoczniemy się, będziemy musieli się, się zastrzelić. <laughs>
Ach, super. Gdzie jesteśmy?
Eee, hala pod Śnieżnikiem jeszcze nie, ale właśnie zasapaliśmy się trochę, bo była taka droga mocno kamienista.
Jeszcze dwie godziny.
Panowie, jak się szło?
Bardzo fajnie, przyjemnie, głośno.
Źle to zaplanowałeś.
Głośno, tak?
Iść i rozmawiać?
Dlatego mamy przerwę teraz.
Pogadajcie sobie.
Chcecie usiąść? <laughs>
sto czterdzieści, sto czterdzieści.
Czyli szybciej ci zjeżdża.
Dystans pół kilometra. Nie, tak?
A, a wy panowie wagę podajecie?
Pół kilometra?
Tętno.
<laughs> A ten to, bo spada.
Twojej wagi?
Myślałem, że tak szybko wam spada.
Nie wiem, ja się nie wstydzę, ja mówię, ile ważę.
Niedługo żniwa. Jakie są wasze oczekiwania w ogóle po tym sezonie? Grzesiu, ty jesteś konwencjonalny, Paweł jest ekologiczny, więc, to, więc te światy są trochę różne, ale to też w następnym filmie sobie zobaczycie.
Dwa różne światy. dziesięć ton pszenicy.
<laughs> To tak jak koledzy, jak koledzy zawsze na północy z Żuław, nie?
dwanaście, przebijam. <laughs>
Że tam jak nie ma dychy, to, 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 to lekko, to lekko nie jest.
No.
Pozdrawiamy Kulę i Wojtka Kępkę. <laughs>
Nie wygląda spoko. Tam był jeden ten temat z Gdzie tak przygrzało, no to widać górki, chociaż u mnie tych piasków jest bardzo mało.
Mhm.
Ogólnie zapowiada się naprawdę fajnie.
Bo też na przykład dla ozimin, dla rzepaku czy dla zbóż to był dobry rok.
Mhm.
Praktycznie dopiero czerwiec, nie? Gdzieś tam trochę faktycznie na tych spiaszczeniach przysuszył. E, Ale ty znowu, Paweł, masz chyba więcej jarych, nie?
Ja mam w tym roku więcej jarych, ale mimo wszystko wydaje mi się, że w naszym regionie, gdzie tych opadów jest zawsze więcej, to one wyglądają dość dobrze. No w tym roku nie, nie, nie spodziewam się rekordów, no ale to wynika z tego, że mieliśmy jakieś tam per, perturbacje z, z, z nawozami, które tam nie, do nas nie dojechały, więc poszliśmy ze strategią oszczędną.
Mhm.
Zobaczymy, co pokaże kombajn i co będzie pod kreską, ale ja jestem dobrej myśli.
Mhm. A jak przewidujecie, bo zawsze ja mam takie częste pytania, kiedy te żniwa będą, kiedy się zaczną. My to nagrywamy na początku lipca, więc weźcie poprawkę na to nasze spojrzenie, e, ale faktycznie, nie wiem, będą przesunięte?
Ja widzę opóźnienie, patrząc na swoje pola, yy, najbardziej na jęczmieniach ozimych, chociaż nie mam, to widać w okolicy, że tam jest taki poślizg spory.
Mhm. Mhm.
Yy, I jak najwcześniej mi się tam te żniwa zaczynały z wczesną pszenicą piętnastego lipca, tak teraz jeszcze mnie, to początek sierpnia myślę, dopiero będę coś tam zaglądał. A rzepak to już w ogóle.
No właśnie jest taka tendencja, że rzepak chyba będzie zbierany później po pszenicy, nie?
Zielony.
Tak też jak patrzę i oceniam.
Mhm, zdecydowanie.
No zobaczymy, no trochę tej wody dostał w maju. No ty rzepaku nie masz, to się nie przejmujesz. Kukurydzy też nie masz. Ty masz jakie uprawy właśnie u siebie w ekologii?
Też nie mam. E, Orkisz, płaskurka, owies, żyto e, i grykę.
I grykę. No i to wszystko będziecie mogli zobaczyć już niedługo. Będzie taki specjalny film, odcinek, materiał, w którym Paweł i Grzesiu będą i będziemy właśnie pokazywać uprawy u Pawła prowadzone w ekologii, więc, więc śledźcie e-pole i już niedługo taki materiał się pojawi.
Ale teraz się uspokoiłam.
Paweł, wyleciało ci coś, chyba karnet.
A, z buta byś wracał, no.
Pogadamy sobie teraz o, o uprawie. No tutaj, jeżeli chodzi o ekologię, to Paweł już nam wspomniał, że jest zwolennikiem uprawy orkowej, co nie dziwi, bo jednak utrzymanie ekologii wymaga tej orki chociażby pod kątem chwastów, żeby trochę zniwelować.
Tak, no i też kwestia gleby i opadów, jakie u nas są. E, Więc tutaj akurat my jesteśmy zwolennikami orki, ale no to jest bardzo dużo czynników. To nie jest tak zero-jedynkowo.
Mhm. Też może warto powiedzieć, bo faktycznie chyba to nie padło dzisiaj jeszcze, ty gospodarujesz w Kotlinie Kłodzkiej, więc, więc to też w kontekście <laughs> ilości wody ma duże znaczenie, bo ta suma opadów pewnie ile jest?
Tak. No, w tamtym roku tysiąc dwieście.
No, no to jest, ko to jest kosmos, nie? W stosunku do...
Z tego trzysta w żniwa.
Jest ciężko, ciężki teren, ale ja bym się nie zamienił.
Mhm.
Te widoki, które na polu często widzowie też doceniają, że kurczę, ale z ciągnika masz fajny widok i rzeczywiście to jakoś wynagradza.
Ale to też świadczy o tym, że się nie przyzwyczaiłeś do tych widoków, bo często jest tak, że jak ktoś te widoki ma na co dzień, to, to ich nie dostrzega.
Może nie do końca na co dzień, bo ja jednak dużo czasu spędzam we Wrocławiu i może dlatego tak bardzo doceniam, bo jednak duża aglomeracja, a tutaj wioska, góry, cisza, spokój.
Mhm. A za moimi plecami jest ambasador uprawy strip-till. <laughs> Grzesiek, który faktycznie nie do końca.
No nie do końca, bo pług mam.
Okej.
No to bardziej bezorkowa, trochę taka wymieszana, uważaj, bo wejdziesz w kałużę.
Widzę, widzę. Proszę bardzo, to Grzesia puszczam, bo w górach jest mokro. Trochę popadało, ale to dobrze. Znaczy, dobrze, że popadało, też niech gdzie indziej popada, bo ta woda jest potrzebna. Ale tak wtedy, kiedy nie pada, to właśnie chciałem się ciebie zapytać o twoją opinię, bo jednak o uprawie pasowej się mówi bardzo mocno o tym, że ona na lata suche jest bardzo dobra, bo oddaje lepiej, oddaje więcej. Jakie jest twoje zdanie?
Myślę, że tak i to każdy chyba producent maszyn do strip-tillu życzyłby sobie tylko suchych lat, bo <laughs> naprawdę wtedy producenci mają żniwa, bo jeżeli jest mokro, to każda uprawa się uda, każda.
Mhm.
To byś, wiesz, rozrzucił ręką po polu to zboże i to urośnie.
Tak, i też się uda.
Natomiast jak jest sucho, no to już jest e, trochę inaczej.
Jeżeli chodzi o strip-till, to co, uprawiasz kukurydzę, tak? W strip-tillu i jakie jeszcze uprawy?
Tak, no wiesz co, to są bardziej próby. Kukurydza, jęczmień, jary, browarny, rzepak.
Mokro znowu?
No pszenicy jeszcze nie próbowałem i nie wiem, buraków też nie, chociaż podobno najlepiej wychodzą. Słuchaj, ja pisałem pracę magisterską, plonowanie, plonowanie buraka cukrowego w warunkach różnych systemów uprawy.
Mhm.
I, i również miałem uprawę orkową, bezorkową i strip-till. No, najlepiej wyszło na orce. Przykro mi, no takie, tak, tak te doświadczenia mi wychodziły. Niestety mój promotor nie był z tych moich doświadczeń zadowolony zbytnio, bo to jego wieloletnie tego nie potwierdzały.
Mhm.
No ale tak zawsze jest, co nie, nie jest, sezon nie jest nigdy równy jeden do jednego, więc różnie to może wychodzić.
A to było faktycznie w roku takim bardziej mokrym?
E, był rok, gdzie była woda.
Czy była woda? No, okej.
Tak, gdzie była woda, no.
Okay. To ma faktycznie, no ma duży wpływ, ale, ale w te latach dwa osiemnaście, dziewiętnaście, tak, kiedy tej wody brakowało, to ja sam byłem w szoku, jak widziałem niektóre uprawy w uprawie pasowej, czy też rzepaku przede wszystkim, nie? Gdzie ten system korzeniowy taki naprawdę e, głęboki, tak, i, i też ta, ten pokrój rzepaku jest inny, bo jednak trochę rzadziej, się, rzadziej, rzadziej siejesz, są te międzyrzędzia też szersze, on ma więcej miejsca i minusy pewnie.
Tak. Każda uprawa ma swoje plusy, swoje minusy. E, nie wiem, nigdy bym nikomu nie powiedział, słuchaj, sprzedaj pług, bo to jest nic nie warte. E, jednak bywają takie lata, że, że nawet jeżeli chodzi o strip-till, e, i to strip-tillowcy wiedzą, że trzeba tą talerzówką przejechać chociażby, żeby nie było mysz na polu.
Mhm.
E, I
<laughs> Ruszyłeś temat chyba bardzo bliski w tym roku wszystkim, nie?
no.
Bo tych myszy, Dolny Śląsk, Opolszczyzna, masakra.
Tak. No, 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 to jest, to jest plaga. To można powiedzieć, że jest prawdziwa plaga.
Ale dorobiłeś jakiegoś sposobu?
Żeby sobie z nimi poradzić?
Nie.
Nie.
Nie, nie, nie. Powiem szczerze, to miałem pierwszy...
Czekaj, muszę wyłączyć kamerę. <laughs> Nie, nie, to może jakiś sposób poza kamerą.
Nie, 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 nie zaczaiłem.
W orce tych myszy nie ma aż tylu, tak?
Znaczy, no, nie ma, nie ma, nie ma, ale inny rejon rzeczywiście, jak tam, tak, ale chyba jak, jak na każdym polu, jak się jedzie kombajnem, to widać jednak, czy to
Czy, czy też, no okej, to też jest inny rejon trochę, nie? Bo...
Jest mniej, ale no, no mam znajomych, którzy robią tylko w orce i mają mega problem, więc
nie. Ale są.
Mhm.
to też jest trochę taki temat siedliska, w którym miejscu, to co się działo, wiesz, przed, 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 co było przed plonem, jak ten przedplon był też robiony, w jakiej technologii.
Mhm. No okej, dobra, idziemy dalej, bo nasz czas goni. Opowiedz o swoich doświadczeniach.
Z uprawą, tak?
Uprawą, tak.
No, no głównym naszym problemem jest no, pozbyć się chwastów i jak po żniwach zlikwidować ich jak największą ilość, tak?
Mhm.
Na polu, żeby późniejsza roślina miała jak najlepszy start. Próbowaliśmy wielu rzeczy. Część rzeczy się s-, sprawdzała, część nie. Również bezorkę spróbowaliśmy w tamtym roku pierwszy raz.
Mhm.
E, Ale to była taka próba, mo-, można powiedzieć, nieśmiała. Jeszcze chyba będę musiał do tego tematu powrócić w przyszłości.
A jakie efekty były tej bezorki?
Jeżeli chodzi o zachwaszczenie, to nie było jakiejś znaczącej różnicy, natomiast plonowanie było gorsze w, pierwszy, w pierwszym roku.
Mhm.
Natomiast to nie była klasyczna bezorka.
Mhm.
Czyli to było przejazd talerzówką po, w nocy po zebraniu kombajnem i interwały co półtora tygodnia, co dwa tygodnie, to nawet nie, co, tak co półtora tygodnia schodziły nowe chwasty i już leciał nie talerzówka, tylko gruber.
Zerwanie ścierniska, tak? Mhm.
I on bardzo ładnie, na płytko on bardzo ładnie wycinał, a pod koniec trochę, troszeczkę żeśmy zagłębiali. I rzeczywiście ta, ta liczba chwastów na polu nam redukowała. Natomiast to, co będę chciał pokazać w tym sezonie, w swoich uprawach, to akurat wyszło bardzo ładnie w gryce, całkowicie przez przypadek.
Mhm.
Będziemy musieli to w przyszłym roku powtórzyć, żeby to potwierdzić. Też chciałbym zrobić to w zbożach jarych. Mianowicie, e, mieliśmy plan na jakąś działkę, zaoraliśmy, uprawiliśmy, miała być roślina ozima. W ostatniej chwili przed siewem padło, że jednak będzie gryka. I pole zostało na zimę uprawione już pod siew.
Mhm.
Na wiosnę, jak ruszyła wegetacja, pole było praktycznie zielone. Takich, takiej liczby chwastów ja w swoim życiu jeszcze nie widziałem. No po prostu było tak jak zasiane.
Była też woda, to ładnie skiełkowało pewnie wszystko.
Tak, było jak zasiane.
Mhm.
I potem to robiliśmy w gryce. Pojechaliśmy na głęboko, znaczy, co znaczy głęboko? W naszym, w naszym wypadku to jest osiemnaście centymetrów. Gruberem, żeby wyciąć te chwasty.
Mhm.
I brona wirnikowa z siewnikiem. I gryki w tym roku są rewelacyjnie czyste. Są naprawdę...
To też zobaczymy w drugiej części dnia, a wy w innym filmie.
E, tak, naprawdę grykami się w tym roku będę chciał e, pochwalić, bo są naprawdę e, świetne.
To jest taka ciekawostka naprawdę, nie? Dla, dla, dla tego takiego rolnictwa konwencjonalnego jeszcze z tych takich regionów typowo rolniczych, typu Dolny Śląsk, czy Wielkopolska, czy Kujawy, czy nawet Lubelszczyzna, czy Pomorze. Wiesz, ten, ta długość wegetacji, te inne warunki, które są, tak? A jednak mimo wszystko fajnie sobie z tym radzicie. No i, i też...
Wydaje mi się, że tak. No to są przede wszystkim doświadczenia mojego taty, który już na roli zjadł zęby, bo no, pracował jako dziecko już, tak? No, wtedy się, w tamtym czasach się pracowało jako dziecko, już pomagało rodzicom, a swoje gospodarstwo już prowadzi ponad pięćdziesiąt lat.
Mhm.
Także to doświadczenie jest na pewno, on zna, wie, wie kiedy wjechać w pole.
No, dokładnie. Duży bagaż doświadczenia.
Ja już, ja już bym pojechał, mówi synu, poczekaj, jeszcze jest, to jeszcze nie jest ten moment.
Narciarze jeszcze jeżdżą.
No, narciarze jeszcze, poczekaj, to jeszcze nie jest ten moment.
Poczekaj. <laughs>
I rzeczywiście tak to wygląda. No, bo, bolączką na pewno nas, ekologów, jest to, że my nie mamy takiej kompendium wiedzy. Nie bierzemy książki i nie możemy sobie przeczytać, o, dzisiaj jest zabieg T jeden, to najlepiej go zrobić, kiedy tam roślina jest w takiej i takiej fazie, jest takie słońce i tak dalej.
Mhm.
My tego nie mamy. My się sami uczymy na swoich błędach i próbujemy coś, coś, coś zrobić. Pojawiają się jakieś publikacje, no z tym, że ekologia jest o tyle niewdzięczna, że ona jest według mnie bardzo reaguje na region.
Mhm.
Całkowicie inaczej będą się uprawy zachowywać w innym regionie jak u nas, gdzie ten wpływ klimatu, mikroklimatu w konwencji jest mniejszy.
Klimatu, no pogodę. Mhm.
Też jest, ale jest mniejszy.
To nie wygląda tak, że na przykład przychodzi, załóżmy taki zabieg T jeden, a ty tak wychodzisz w pole, no T jeden, T jeden, a zapomniałem, w ekologii mam.
<laughs> Nie, ja wam się przyznam szczerze, że ja w swoim życiu jeszcze nigdy nie jechałem ciągnikiem z opryskiwaczem. To chyba, że parkowałem w garażu, nie?
Mhm.
I jakby ja nie, nie mam pojęcia, jestem totalnym laikiem, jeśli chodzi o gospodarstwo konwencjonalne.
Mhm.
Więc ja jako rolnik, który widzi sąsiadów i skończył studia rolnicze, to tylko z książki wiem, że jest zabieg T jeden, że jest zabieg T dwa.
Grzesiu, to musisz pokazać. Zaproś Pawła do siebie i pokażesz wszelkie aspekty, wiesz, takie techniczne.
Także ja jakbym na...
Nie, nie wiem, czy on będzie zainteresowany.
Idziemy trochę wyżej, coraz więcej widać, już trochę wyszliśmy ponad tą linię lasu. Grzegorz gdzieś tam z, z tyłu, z tyłu za nami idzie, troszeczkę odpadł od peletonu, ale gada przez telefon. E, Paweł, muszę wam powiedzieć, że jest świeżo upieczonym
Mężem.
mężem, tak, mężem. Śmiejemy się, że, się, że dlaczego miałby mieć lepiej niż my. Więc gratulacje.
<laughs> Dzięki.
<laughs> I tak sobie gadamy o takich rzeczach prywatnych, o dzieciach i tak dalej. Ale nie będę ciebie o to pytał, bo to jak gdyby nie ten kanał, nie to miejsce. Hmm. A powiedz mi też, jeżeli chodzi o takie twoje doświadczenie związane z, z prowadzeniem gospodarstwa, który, który moment, który element w ekologii jest najtrudniejszy?
Mhm.
Która faza, może tak nawet.
Eee...
Rozwoju, czy w ogóle nawet może jeszcze przed rozwojem.
Znaczy, wiesz co, trudno powiedzieć, który jest najtrudniejszy, bo w którymś momencie już nie ma, nie masz już wpływu. My praktycznie jak już roślina strzela w źdźbło, to już tylko możemy obserwować, już nie wiedziemy niczym.
Mhm.
E, jeszcze ostatnio robiłem poprawki taką ręczną maszynką, taką haczką.
Mhm.
Jeszcze tam, jeżeli są osty, mamy duży problem z ostami na niektórych polach, no to te ręczne się pylenie robi.
W ogóle w tym roku jest duży problem z ostrożeniem, to tak swoją drogą nawet w konwencji.
I w tym roku my nie mamy. Co jest najtrudniejsze? No mi się wydaje, że ten faza krzewienia, bo tutaj mamy jakby największy wpływ jeszcze na to, żeby uratować uprawę, jeżeli jest zagrożona.
Mhm.
Jeśli jest zagrożona chwastami, no to mamy chwastownik, gdzie możemy wjechać. No staramy się przynajmniej dwa razy w okresie wegetacji ten zabieg zrobić. Zdarza się, że zrobimy trzy, a zdarza się, że zrobimy jeden albo w ogóle, bo albo pogoda nie pozwoliła, albo nie ma potrzeby.
Mhm.
Tak, no, również w tej fazie krzewienia to mamy jakieś odżywki, e, jakiś mangan, miedź, te rzeczy, które możemy zastosować.
Które mogą dopalić tą roślinę trochę jeszcze i pomóc, tak?
Trochę jeszcze do, dopalić, tak?
Mhm.
E, ale jakby dla mnie zawsze kluczowym jest e, odpowiednia uprawa i wstrzelenie się w terminem, bo jeżeli się nie wstrzelimy z terminem, to może być tak, że my zasiejemy e, powiedzmy jakąś roślinę, pszenicę, chwasty rosną, a ona się siedzi w ziemi i czeka na lepszą temperaturę. Była ładna pogoda, ale nie wychodzi, bo przyszło zaraz jakieś e, ozimnienie, więc
I ciężko wtedy coś poradzić już kompletnie, nie?
trzeba mi coś poradzić.
No jesteśmy na szczycie.
<laughs>
Jesteśmy na szczycie. Takim trochę oszukanym, pod, to jest podszczyt.
Prawie. Podszczyt. Tak, to jest do, dokładnie jesteśmy w schronisku pod Śnieżnikiem, stąd jeszcze byśmy mogli pójść czterdzieści pięć minut na sam Śnieżnik, ale jest szlak w remoncie.
Patrzy.
Wiecie, że tu naleśniki dają? Z serem i z dżemem?
Gofry?
I gofry?
Gofry, batoniki i inne rzeczy dobre też dają.
Tak.
Hmm?
Tak to w schronisku można odpocząć, ale okej, jesteśmy na takim, tak powiedział Grzegorz, oszukanym szczycie i pewnie będziemy schodzić powoli w dół, bo mamy trochę napięty kalendarz dzisiaj, jeżeli chodzi o nagrywania. Jeszcze chciałem was, chłopacy, zapytać o parę rzeczy. Grzesiu, ciebie, bo temat buraków, jak tak słyszę o burakach cukrowych, rozlało ci się.
O kurde, patrz co mi się stało. No. Nie, roz, rozmiękł się.
Roz, rozdarł ci się.
Rozmiękł mi się.
Grzegorzowi rozdarł się bilet i będzie musiał zejść do samego,
Ej.
Zejść na sam dół.
zejść do samego <laughs> dołu.
Nie wrócę.
Ale to tylko świadczy o tym, że będzie mógł spalić więcej kalorii, o kalorii, o kalorii dzisiaj <laughs> mówiliśmy dużo.
Aż tak mi się noga spociła? Masakra.
Grzechu, jeżeli chodzi o buraki cukrowe, to, to masz historię buraków cukrowych w gospodarstwie bardzo długą, to też z racji tego, czym twój tata się zajmował wcześniej.
Tak. Tak.
I tak chciałem ciebie zapytać, bo to pewnie była ta uprawa, która twojego dzieciństwa gdzieś ci była bliska. Jaki masz <laughs> stosunek do buraków teraz?
<laughs> No właśnie.
To jest bardzo temat ciekawy, bo ten stosunek do buraków się, znaczy był taki bardzo negatywny na początku, ale jakby widziałem to trochę z innej perspektywy, czyli takiego chłopaczka tam małego, który musi wziąć tą haczkę i wiadomo, te wszystkie chwasty tam przelecieć i to, to nie były przyjemne tematy. Natomiast no jest mi ta uprawa bliska, nawet bardzo bliska, jakoś to później sobie wytłumaczyłem, że tak musiało być.
A pod kątem biznesowym, bo teraz bardzo często jak rozmawiam z rolnikami, to mimo wszystko trochę narzekają na te buraki, na, na dochodowość, na to jednak, że, że też faktycznie ta dochodowość kiedyś była troszeczkę wyższa, wynikało to z wyższych dopłat i tak dalej, z tych kwot tak cukrowych przy uprawie buraka.
Tak.
E, Jakie jest twoje zdanie?
No moje zdanie jest takie, jako że praktycznie każdy koszt gdzieś tam w gospodarstwie liczę i to lubię i lubię wiedzieć, ile na jakiej uprawie zarabiam, no to doszliśmy do etapu, gdzie buraki cukrowe jakby z takiej uprawy, gdzie można było fajne pieniądze na tym zarobić, no jakby zeszliśmy do poziomu rzepaku, pszenicy, jakby to wszystko się zrównało.
Mhm.
To nie jest tak, ja nie wiem, ja, ja na przykład trochę nie rozumiem ludzi, którzy tak bardzo narzekają pod kątem, o, to już nie to, już rezygnuję.
Nie ma odskoku.
Ta uprawa po prostu zrównała się z tymi innymi uprawami i tak jak w każdej bywają lata, gdzie niestety nie zarobimy, gdzie wyjdziemy na zero, ale ka- w każdej uprawie tak się zdarza, prawda, że, że może coś tam pójść nie tak, czy to w kukurydzy, czy w burakach, więc no
Mhm. Stąd dywersyfikacja jest dobra, czyli mieć płodozmian, tak? Po prostu.
tak, ale to jest płodozmian, dokładnie.
Zapytałbym ciebie, Paweł, o buraki w ekologii, ale <laughs> raczej to jest temat, który by się nie udał.
No, my szczególnie na stokach, przynajmniej dwadzieścia pięć stopni stoku i ten, ten buraki, ropa by dobrze sobie dała radę, na pewno.
Grzesiu, Grze, Grzesiu, Grzesiu wzruszył ramiona, bo przypomniał sobie czasy haczki, nie?
<laughs>
No.
Więc...
No, haczka mi jest dobrze znana, bo ja do tej pory używam haczki w zbożach nawet, nie? Jak jeżeli są gdzieś takie zachwaszczenia, które trzeba poprawić mechanicznie, maszyna nie daje rady, trzeba to zrobić ręcznie, więc znam ten ból.
No, no, ale tak to trochę do, o tej ekologii wspomniałem, bo przy tych wszystkich zagrożeniach buraków teraz mszyce na przykład, tak, tematy chwościka i tak dalej, no z chwastami sobie poradzimy, bo je po prostu usuniemy, nie?
Mhm. Mhm.
Ale cała reszta jest już nieusuwalna i tutaj musi iść chemia, która, która pomaga w trzymaniu tego, no.
No, no niestety, chwościka nie ma, nie ma, nie ma, nie ma produktów, które są na to skuteczne. Patrząc na, na to, co mamy dostępnego, to już w ogóle jest, to działa już, nie wiem, trzeba naprawdę trafić w ten punkt.
Mhm.
Tutaj chyba stacje pogodowe sporo pomagają teraz, że jakby jesteśmy, wiemy już, że coś się dzieje, a nie jak już są jakieś objawy, kiedy już jest za późno przy buraku.
No bo to jest za późno. Tak z ciekawości powiem tylko, że system S P E C, który działa pod rzepakiem, w tym roku też gdzieś tam mm, jest próbowany w burakach właśnie, żeby też wyłapywać te zarodniki cerkospory, tak, z powietrza i też monitorować pod tym kątem, no bo stacje pogodowe trochę bardziej na, na zasadzie modelów pogodowych, temperatury, tak, tych sum, sum temperatur efektywnych i tak dalej, dokładnie, i dają, dają ten sygnał.
Mhm. Tak, tak, temperatura dokładnie. Zwilżenie liścia, no.
Trochę było nerwowo przez chwilę, bo zastanawialiśmy się, czy idziemy dobrze. Ale okazało się, że na szczęście tak. Chociaż ta końcówka jest naprawdę taka, no, <laughs> dręcząca już nogi.
Mocne podejście, mocne.
I nie tylko, tak, mocne podejście, mocne zejście. Ale wszystko gra, na szczęście. Kierujemy się już do kolejki. Doszliśmy do końca, za chwileczkę będziemy zjeżdżać w dół. Dzięki, że byliście dzisiaj i mogliście posłuchać rozmowy mojej z Pawłem oraz z Grzesiem. Więcej informacji o tym, jak oni prowadzą swoje gospodarstwa, znajdziecie na kanale oraz bardowscy.
Szlakiem rolnika.
Zresztą Grzesia przedstawiać nie trzeba. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!
Cześć.
Siemka.